Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami z lasu, a jakże w ten mglisty, mglisty poranek. Zapraszam Was na spacerek. Obrót. Okej. Szukaj. Leżeć. Leżeć. Super, okej. A. Tu. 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 Super. Tu. Tu. Wow. Siad. Super. Super. Ostatnio usłyszałam historię od sąsiadki, że w tych lasach tutaj są cmentarze niemieckie. I ona to tak skomentowała, no ja się dziwię, że ta Natalia tak chodzi do tego lasu, ja bym się bała. Ale może ona nie wie, że tutaj są te cmentarze. No, nie wiedziałam, dopiero się dowiedziałam. Ale czy mi to coś robi? I don't know. Chyba nie. Anyway, bardziej jestem ciekawa, czy kiedyś natrafię na taki jeden. Cmentarzem tego nazwać nie można. Za mało jak na cmentarz, ale coś wam pokażę. Przedtem łyczek czegoś ciepłego. Wow, ale mgliście. I mgła się skrapla w lesie i pada. Where snow? Normalnie legitny grób. Jeden z pomnikiem, drugi bez. Ale tu bardzo często świecą się te znicze. Ludzie tutaj ewidentnie przychodzą. Stroik wywrócił nawet, może poprawimy.
No, widać, że chyba od Wszystkich Świętych nikt tu nie był, bo kwiatki tak wyglądają jakby ze Wszystkich Świętych. Ale myślę, że na święta ktoś przyjdzie tutaj to zapalić. Przypuszczam, że to któregoś z tutaj pobliskich, okolicznych domów jakiś przodek leży. I zawsze jak ktoś do mnie przyjeżdża, mówi, chodź na spacer do lasu. <laughs> I idziemy tędy. I ludzie zazwyczaj są z deka obsrani, jak to widzą. Zwłaszcza jak się pali znicz. Creepy. I się tak wychodzi z tego lasu. I jest jedno z moich ulubionych miejsc. Mam mgłę, to ja nie wiem, czy będzie widać. O tu ktoś ma swoją prywatną wieżę widokową. Yep. Staw, gdzie na wiosnę i lato tak przepięknie kumkają żaby. Po prostu koncerty się tutaj odbywają. I tutaj również żerują w tym stawie żurawie. I one też wydają ten swój specyficzny klangor. Wspaniałe jest to miejsce, tam jest taka ławeczka, zawsze tam przychodzę sobie i podziwiam, jak tu jest pięknie, jak tu jest spokojnie. Chodźmy na ławeczkę. Sorry za sapanie. Boże, czasem zapominam, że te Kaszuby są jak góry. Jak na szlaku się można sapać. A z innej beczki. Kaszuby są mocno religijnym regionem. I co tu jest charakterystycznego, to to, że dosłownie na każdym kroku są bozie. Jakieś maryjki, jakieś ołtarzyki. I teraz <laughs> zrobię wam rundę po ołtarzykach.
Mamy pewne odkrycie. Ci, którzy się wychowywali tam w latach 90., pewnie pamiętają krem Snickers, którego już no nie da się kupić nigdzie. I my znaleźliśmy zamiennik i to, uwaga, uwaga, zdrowy. Good Nut Choco Peanut Crunchy. Krem z orzechami arachidowymi i czekoladą bez dodatku cukru.
Można się zachwycać, tak
Koniecznie.
Jak na takich filmikach wiralowych są takie emocje.
Tak. <laughs> Koniecznie.
Swojska pajda. Jeść.
Proszę, kochanie.
Dziękuję.
Do słonego krakersa super pasuje. Że to polecam jeść po prostu łyżką, prosto ze słoika, bo po co sobie psuć? <laughs> Nie wiem, chlebem czy coś. Niestety strasznie szybko znika ten słoik, jest niewydajny. <laughs> Niewydajny to jest.
To coś pasuje do wszystkiego. Do naleśników bardzo pasuje.
Do croissanta, do tak zwanego croissant bądź Krusensterna.
<laughs>
W różnych regionach różnie się mówi. Na Kaszubach się mówi <laughs> Krusenstern.
Na Kaszubach. I umlaut.
Tak. Za dobre.
Wyniosłem nas na widłach za to.
Oj tam, oj tam. Może jeszcze raz. Good Nut. Łatwo zapamiętać. O, mam fajne towarzystwo do oglądania vlogmasów. Co oglądasz? Vlogmasy oglądasz? Słuchajcie, uważam, że osiągnęłam pewien poziom dorosłości, jak i prestiżu. A dlaczego? Już Wam mówię. Otóż zawsze uważałam, że prasowanie nie jest nikomu potrzebne do szczęścia. I owszem, miałam żelazko, mam żelazko, mam nawet parownicę. Jako człowiek, który nie prasuje, wolałam mieć też parownicę i deskę do prasowania nawet. Natomiast ta deska do prasowania to <clears throat> była najtańsza deska kupiona jakieś 15 lat temu. I jak sobie możecie wyobrazić, ta deska Nie wygląda za dobrze, a i nie zachęcała do prasowania, więc i ja się też sama sobie nie dziwię, że ja nie chciałam prasować i unikałam tego jak ognia. Uważałam, że jak się dobrze rozwiesi, to nie trzeba wyprasować, ale już Wam pokazuję. No ludzie, to po prostu jest jakiś żal, a nie deska do prasowania. Tu, to tutaj tak chodzi, ale bardzo ciężko. Natomiast tu chodzi bardzo <laughs> łatwo. Jak widać, jej szerokość jest również zatrważająca. Pole robocze jest praktycznie żadne. Na najwyższym poziomie była tu i no, stabilność emocjonalna trzynastolatki, powiedziałabym. Tak więc zamarzyło mi się posiadanie prawdziwej, dorosłej, z prawdziwego zdarzenia deski do prasowania. I mam. Tam, tarara. Oto i ona, piękna, luksusowa deska Viledy z antenką, podstawką nawet na stację parową, z takimi nogami. Nie no, powierzchnia prasowania jest ogromna. Normalnie jaram się, jakby to była deska snowboardowa co najmniej, no ale cóż, ma się tyle lat, ile się ma, więc i takie teraz rzeczy człowieka cieszą. No to coś sobie wyprasuję, nie? Wyprasuję mężowi koszulę, bo do tej pory ja tego tak nienawidziłam robić, że to stary prasował rzeczy mi. Ale jest w tym całkiem dobry. No tak to można prasować. Tak to można prasować. O, nic dziwnego, że ja nie lubiłam prasować. W takiej desce średniowiecznej to mogłam do tego mieć jeszcze te żelazko z duszą. Ciach, pyk i wyprasowane. Ale nie oszukujmy się, nadal nie uwielbiam prasować, ale w takich warunkach jest to znacznie, znacznie przyjemniejsze. I voilà! O, jakie słoneczko. Posprzątane w samochodzie i już napróżone. Cieszysz się, że jedziemy?
No.
Będziesz lepił pierogi?
A słyszałeś o tym, że niektórzy na Wigilię jedzą gołąbki? Miałam koleżankę kiedyś, która mówiła, że u niej gołąbki się je na Wigilię. Nie pierogi.
Aha, zamiast pierogów.
Jo.
O, no to nie.
Straszne, nie? Bym trafiła na taką Wigilię do kogoś, gdzie nie ma pierogów, to by były najsmutniejsze święta w moim życiu chyba.
Kolega ma żonę z okolic Wielkopolski. Tradycją jest jedzenie ryb w wielu formach. Pierogów też nie zjesz.
Rybę po grecku zjem. Ciekawe, czy będzie.
Ale no jedziesz na święta, mówisz, kurde, głodny, zsiecie na pierogi, siadasz, a tu karp.
Ale no jak dla mnie naprawdę, może chyba nie być wszystkiego innego, ale pierogi.
Prezentów może nie być. Choinki może nie być.
Mm.
No chociaż jeden pierogi. <laughs> A u was się je kutie?
U mnie się je makiełki.
Okej. Z reguły to próbuję wszystkiego, tak chociaż po łyżeczce.
Mhm.
Później sponsorem programu jest Espumisan.
No u ciebie to też jest to, że się je ruskie pierogi na święta. U mnie nie.
U ciebie nie?
I u ciebie się je pierogi z sosem grzybowym. U mnie tylko z cebulką.
Tak.
Here to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas I... Że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem. I warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Pada na stada skulony hałd, na posolony świat. Cieszy się śnieżny puch, dziś prosto w Teleexpress kurs. Choć już w zeszytach śnieg, nikt dzisiaj nie obraża się. Pada śnieg, puszysty śnieg.
Przygotowań do Wigilii, jak i samych świąt w gronie moich bliskich już nie nagrywałam. A był to czas wypełniony spotkaniami z rodziną i z przyjaciółmi. Taki pełen wspomnień, rozmów, a w tym roku pełny rozważań o tym, jak będą wyglądały nasze przyszłe święta z nowym członkiem rodziny. A między lepieniem pierogów a jedzeniem pierogów korzystaliśmy z uroków zimowej plaży i robiliśmy długie spacery, z czego Mila była bardzo, bardzo zadowolona. Nie zdążyłam z vlogiem przed świętami i nie udało mi się życzyć Wam wesołych świąt, ale mam nadzieję, że udało Wam się spędzić je tak, jak chcieliście. I dziękuję za dotychczasowe oglądanie i do zobaczenia w kolejnych vlogach.